Robert Lewandowski znalazł się wysoko w rankingu najbardziej zaskakujących transferów w historii piłki nożnej. Ja przedstawię Wam top piętnaście plus dwa dodatkowe miejsca, na które załapali się Polacy. Ale zanim to, zostaw followa i lecimy. Na miejscu pięćdziesiątym transfer Henryka Szymanowskiego do Cracovii, czyli do odwiecznego rywala Wisły Kraków, w której grał przez większość kariery. Na miejscu dwudziestym siódmym podobny przypadek i Bartosz Bereszyński zamieniający Lecha Poznań na Legię Warszawa. I przejdźmy do top piętnaście, a tutaj na miejscu piętnastym transfer Fernando Torresa do Chelsea. Na miejscu czternastym Carlos Tevez zamieniający Manchester United na Manchester City. Na miejscu trzynastym Alessandro Nesta przechodzący do Impactu Montreal. Na miejscu dwunastym Eric Cantona do Leeds United. Na miejscu jedenastym Guilherme Ochoa do Ajaccio. Na miejscu dziesiątym Julian Faubert do Realu Madryt. Na miejscu dziewiątym Rivaldo do Olympiakosu Pireus. Na miejscu ósmym Cristiano Ronaldo do Juventusu Turyn. A na miejscu siódmym również Cristiano Ronaldo, tyle że tym razem do Al Nassr. Na miejscu szóstym Oscar przenoszący się do Szanghaju. I na miejscu piątym Robert Lewandowski przechodzący do F C Barcelony. Tak, Polak na piątym miejscu najbardziej zaskakujących transferów w historii piłki nożnej. Na miejscu czwartym Samuel Eto'o przechodzący do Anży Machaczkała. Na miejscu trzecim Luis Figo trafiający do Realu Madryt. Na miejscu drugim Pep Guardiola do Bresci. I zwycięzcą na miejscu pierwszym Diego Armando Maradona przechodzący do Sewilli. A to wszystko dlatego, że już praktycznie oficjalnie był wtedy zawodnikiem Leeds, a jednak wybrał Sewillę. Napiszcie, co sądzicie o tym rankingu od Sport Bible. Drugi raz przypomnę Wam o zostawieniu followa i widzimy się w kolejnym piłkarskim materiale.